Na stronie Powiatowego Centrum Sportu w Biłgoraju widnieje informacja, iż będę miała niezwykłą przyjemność, i taką właśnie mam, przeprowadzenia rozmowy z człowiekiem sportu, panem Wojciechem Rogowskim. Witam pana bardzo serdecznie, a naszym telewidzom przedstawiam rodowitego biłgorajanina, byłego ucznia szkoły podstawowej nr 2 w Biłgoraju, byłego ucznia liceum imienia ONZ w Biłgoraju, sportowca i uwaga, trenera koszykarskiej reprezentacji Polski do lat 15.
Dzień dobry.
Witam jeszcze raz bardzo serdecznie, dziękuję, że zgodził się pan dzisiaj z nami porozmawiać.
Dzień dobry, też witam wszystkich. Dla mnie to jest zaszczyt móc coś powiedzieć o sporcie, będąc z Biłgoraja.
Dla mnie przede wszystkim. I właśnie na bazie tych informacji proszę, by pan przybliżył nam swoją sylwetkę.
Okej, zacznę może od tego, że jestem w tej chwili trenerem reprezentacji dla rocznika 2.11. Oni w sezon 2025-26 to będzie kadra jako U15, natomiast rocznikowo w tej chwili oni są jeszcze U14.
Mhm.
Więc na sezon kadra U15, do końca roku jeszcze oni są jako U14.
Jak to się stało, że człowiek z Biłgoraja zapałał miłością do tego rodzaju sportu, do koszykówki? Jak to się stało, że akurat wybrał pan tą dyscyplinę sportu? Czy to był przypadek, czy po prostu pasja, czy świadomy wybór?
Wydaje mi się, że w tym wszystkim było trochę takiej naturalnej selekcji. I ja jestem zwolennikiem w ogóle takiej naturalnej selekcji wśród młodzieży. Nie naciskać specjalnie na coś. Zaczęło się od zajęć w czwartej klasie, które zorganizował pan Różański. One trwały tylko przez rok, ponieważ z tego...
Mówimy o szkole podstawowej, rozumiem.
W szkole, tak, w szkole podstawowej.
Mhm.
To było tak, byłem w czwartej klasie szkoły podstawowej. Pan Różański zorganizował zajęcia z koszykówki. One trwały rok. Z tego, co później dowiedzieliśmy się, usłyszeliśmy, że nie było pieniążków na kontynuowanie i to się gdzieś zatrzymało. Natomiast to była pierwsza moja styczność z koszykówką, ale zanim do tego doszło, jak to w Biłgoraju w podstawówce większość szkół chodziło na basen, więc też przez chwilę można powiedzieć, że trenowałem pływanie, bo chodziłem na sekcję tutaj. Trenowałem piłkę nożną też w Ładzie Biłgoraj. Zdarzyło się krótki bardzo fragment treningów piłki ręcznej. Nawet pojawiłem się z kolegami na tańcach.
O proszę.
Natomiast jakoś nie zapałałem miłością do tych rzeczy i powoli, naturalną selekcją, powoli Odszedłem z piłki nożnej powoli, odchodziłem z pływania i ta koszykówka gdzieś zaczęła mi się podobać najbardziej i zaczęła mi sprawiać największą frajdę. Po tej czwartej klasie, dopiero w szóstej klasie szkoły podstawowej jak byłem, pan Pisklak wziął mnie na treningi szkolnej reprezentacji, co było dla mnie dużym wyróżnieniem, bo ja byłem w szóstej klasie, reprezentacja to w większości ósmoklasiści byli wtedy. I to był też taki bodziec dla mnie, że coś się dzieje fajnego, coś robię i to mi się, ta koszykówka zaczynała mi się podobać coraz bardziej z roku na rok. Potem w szkole średniej w Biłgoraju nie było jeszcze klubu i w szkole średniej, jak poszedłem do pierwszej klasy, zacząłem trenować w Stalowej Woli. Dopiero na drugą klasę w Biłgoraju powstał klub Basket Biłgoraj i tutaj już zacząłem trenować systematycznie. I taką trzecią osobą z trenerów, z którymi miałem do czynienia tutaj w Biłgoraju, był pan Ryszard Sawa, więc gdzieś ta trójka tych trenerów
Specjalizujących się głównie w trenowaniu koszykówki, prawda?
chyba tak, chociaż z tego, co później słyszałem, pan Różański też prowadził treningi siatkówki, pan Pisklak też był specjalistą od lekkiej atletyki, więc Ryszard Sawa z kolei specjalizował się w koszykówce też bardziej. I ta trójka miała wpływ jakiś na to, na moją, nie wiem, miłość do tej koszykówki.
Mhm.
No i oczywiście NBA, które pojawiło się w telewizji, w otwartych kanałach w latach 90. Te kilka elementów spowodowały to, że ta koszykówka zaczęła być dla mnie dużą frajdą, przyjemnością, a w pewnym momencie miłością.
Miał pan jakiegoś idola z NBA?
Oczywiście.
Kogo?
Nie będę tutaj chyba jakiś oryginalny. Był to Michael Jordan oczywiście, którego podziwiam do tej pory i do tej pory jestem zdania, że takiego człowieka w koszykówce nie było, nie ma.
Mhm.
Nie wiem, czy będzie, bo to jest wielka sprawa. Był Kobe Bryant, jest LeBron James, ale ja cenię najbardziej Michaela Jordana.
Rozumiem.
Wtedy się zakochałem w tej koszykówce przez to, co on robił i do tej pory gdzieś jest dla mnie szczególną postacią w koszykówce.
A pan Gortat? Z Polski oczywiście.
Marcin Gortat, miałem okazję poznać go też, bardzo go cenię za to, co zrobił, ponieważ on włożył naprawdę dużo pracy, żeby być w tym miejscu, w którym był. Spędził w NBA, nie jestem dokładnie pewny, ale chyba 12 sezonów, a żeby tyle czasu utrzymać się w tamtej lidze, to naprawdę trzeba być kimś nadprzeciętnym, ponadprzeciętnym.
I myślę, że on też dużo zrobił dla koszykówki, żeby zaistniała w Polsce, dlatego że ją troszeczkę rozpromował przez to, że sam był sportowcem grającym w takiej wysokiej lidze, prawda?
Tak jest. Marcin organizuje dużo, do tej pory organizuje dużo kampów, różnych eventów związanych z koszykówką, promowanie ligi NBA i też koszykówki oczywiście w Polsce, także tak, na pewno ma duży wpływ na zainteresowanie koszykówką w Polsce.
Mhm. Wracając jeszcze wspomnieniowo do czasów szkoły podstawowej, niedawno w ramach Dni Otwartych Powiatowego Centrum Sportu obchodziliśmy taki koszykarski memoriał i mecz pamięci Czesława Pisklaka. Jak pan wspomina tą osobowość tego człowieka?
No, bardzo pozytywnie. Była to postać szczególna dla mnie, bo tak jak powiedziałem wcześniej,
Mhm.
to był nauczyciel, trener, który wziął mnie jako najmłodszego chłopca wtedy w reprezentacji szkoły, co było dla mnie naprawdę dużym wyróżnieniem i czułem się szczególnie. Pamiętam też wiele sytuacji, kiedy my jako młodzi chłopcy w czasie, nie wiem, świąt, wolnych dni nie mieliśmy gdzie pograć w koszykówkę, potrafiliśmy zadzwonić czy pójść nawet czasami do pana Pisklaka, który w święta, w dni wolne, w niedzielę wielokrotnie potrafił otworzyć nam salę po to, żebyśmy sobie pograli, potrenowali, posędziował nam, pogwizdał i robił to tak naprawdę za darmo, co teraz nie jest łatwe, żeby uzyskać jakąś opiekę trenera czy dostęp do hali tak naprawdę za darmo. On to robił społecznie i bardzo ceniliśmy go za to.
A pan jakim jest trenerem? Ale może zanim opowie, jakim pan jest trenerem, to niech pan nam powie, jaka była droga dojścia do tego, że został pan trenerem reprezentacji Polski.
Chyba zaczęło się trochę od kontuzji, ponieważ do pewnego momentu jako zawodnik trenujący chciałem coś w tej koszykówce zrobić większego jako zawodnik i w pewnym momencie przyszła kontuzja. Dochodzenie po kontuzji do zdrowia za szybko chciałem wrócić, doznałem drugiej kontuzji, potem doznałem trzeciej kontuzji i w pewnym momencie w głowie zaczynało świtać pomysł na to, że okej, jak zawodniczo nie do końca mogę funkcjonować w tym, być trenerem to jest też fajna rzecz. Zresztą mi się to też zawsze gdzieś tam podobało
Mhm. Skończyło się granie, zacznie się trenowanie. <laughs>
jako rozgrywającemu na boisku. Podobało się trochę, takie mówiąc w cudzysłowie, dyrygowanie czasem zespołem, mała namiastka trenowania, można powiedzieć.
Mhm.
Więc Było to dla mnie też bardzo ciekawe.
Mhm.
I dostałem możliwość pracy na początek z młodzieżą. To było w Pruszkowie, ponieważ byłem zawodnikiem, wracałem po kontuzji, tak jak powiedziałem kilkakrotnie. I w pewnym momencie, między innymi w Pruszkowie też, do Pruszkowa trafiłem przed kontuzją jeszcze w 99 roku. I tam trenerzy w pewnym momencie zaproponowali mi, czy nie chciałbym pracować z młodzieżą. Ja jeszcze wtedy, będąc zawodnikiem, potem poszedłem do Radomia już po kontuzji też trzeciej, druga, pierwsza liga. Natomiast tej walki z organizmem było coraz więcej niż tej przyjemności z gry. I w Pruszkowie zaproponowali mi pracę z młodzieżą jako trener w połączeniu jeszcze z trenowaniem z pierwszoligowym zespołem, co było dla mnie jakieś interesujące wtedy i skorzystałem z tej opcji, z tej propozycji. Zacząłem pracę z młodzieżą, trenując jeszcze sam jako zawodniczo, ale tak jak powiedziałem, te kontuzje troszkę nie pozwalały mi na pewne rzeczy i ta frajda z grania uciekała, a z kolei przenosiła się ta frajda na trenowanie. I zacząłem trenować młodzież w Pruszkowie.
Ale sam pan też był młodym człowiekiem. Czy ta odpowiedzialność i presja, że może pan nie sprosta, nie była zbyt duża?
Nie czułem presji.
Mhm.
Czułem bardziej frajdę. Tak do tej pory jestem ponad 20 lat trenerem już. Byłem kiedyś zawodnikiem i wciąż czuję tą frajdę z bycia na boisku, czując te emocje meczowe. I nie czułem żadnej presji trenowania młodzieży. Bardziej frajdę z tego, że trenuję komuś, coś pokazuję, przekazuję, co później można wykorzystać na boisku w czasie meczu.
Mhm.
I to mi sprawiało frajdę i do tej pory sprawia. Potem dostałem możliwość bycia asystentem przy drużynie seniorskiej w Pruszkowie. W międzyczasie w Polsce powstała taka elitarna szkoła trenerów, pierwsza edycja, gdzie było dosyć duże dofinansowanie chyba wtedy jeszcze z Ekstraklasy Polskiej, Polskiego Związku Koszykówki, z ministerstwa. I miałem okazję uczestniczyć w tej szkole trenerów i doświadczyć zajęć z trenerami z całej Europy i z całego świata tak naprawdę. Mogłem poznać wszystkie systemy treningowe w Europie i tej Europy Wschodniej i Zachodniej, i też trenerzy z USA, z college'u, z NBA, co też spowodowało, że to moje zainteresowanie jeszcze wzrosło możliwością wykorzystania tego, co się dowiedziałem, doświadczyłem w pracy z drużynami, którymi pracowałem. Po skończeniu tej szkoły trenerów, <clears throat> będąc asystentem w pierwszoligowym zespole w Pruszkowie, dostałem propozycję z Polskiego Związku Koszykówki, żeby dołączyć do sztabu jednej z kadr młodzieżowych.
I miałem okazję uczestniczyć przy selekcji rocznika 97, potem 98, 99. Po tym czasie już to było 3, 4, może 5-letnie nawet doświadczenie jako trener, asystent w kadrach selekcyjnych. Dostałem możliwość dołączenia do sztabu reprezentacji Polski U18, która przygotowuje się do Mistrzostw Europy.
Mhm.
To były moje pierwsze Mistrzostwa Europy, na które pojechałem jako asystent z tymi trzema rocznikami, przy których miałem możliwość uczestniczyć przy selekcji. Potem 3 lata z rzędu miałem możliwość bycia na Mistrzostwach Europy jako asystent. Po tym doświadczeniu w międzyczasie miałem okazję odbyć staż zagraniczny w 2011 roku w St. John's University i w Liberty University. W 2013 roku miałem możliwość odbycia stażu trenerskiego w Baylor University, Texas A&M i dwóch zespołach NBA, San Antonio Spurs i Dallas Mavericks. To było takie też no, bardzo, bardzo taka fajna przygoda.
Bardzo światowo pan brzmi. <laughs>
No cieszę się też z tego powodu, że miałem możliwość doświadczyć tego.
Mhm. Mhm.
Potem w 2017 roku, cały czas pracując już z kadrami młodzieżowymi, w 2017 roku miałem możliwość odbyć staż w zespole NBA New York Knicks i w koledżu Fordham University, który też jest w Nowym Jorku. I to było kolejne bardzo duże doświadczenie, gdzie miałem okazję spotkać słynnego trenera Phila Jacksona, co do tej pory jest dla mnie wielkim przeżyciem. Rok później dostałem propozycję po tym doświadczeniu z kadrami młodzieżowymi jako asystent już wieloletnim. W 2018 roku dostałem propozycję z Polskiego Związku Koszykówki objęcia kadry młodzieżowej jako trener główny.
Mhm.
Oczywiście ucieszyłem się, skorzystałem z tej możliwości, powiedziałem, wyraziłem chęć jak najbardziej. I w tym samym roku też miałem możliwość odbycia stażu zagranicznego w Realu Madryt, co było super doświadczeniem. Mogłem przebywać cały mikrocykl z zespołem ekstraklasowym Realu Madryt, z seniorami, ale oczywiście też obserwowałem codziennie pracę Akademii Młodzieżowej, czy całą szkółkę, wszystkie roczniki. Dużo wiedzy mi trenerzy przekazali zarówno z grup młodzieżowych i z drużyny seniorskiej, co później starałem się w jakimś tam stopniu, w miarę możliwości przekazywać w zespołach, które prowadziłem, czy w reprezentacji młodzieżowej, czy w zespole klubowym.
Czy wy jako trenerzy macie jakieś specjalne licencje, uprawnienia trenerskie, tak zwany papier na to, że się jest trenerem?
Tak jest. Kiedyś Kiedyś to było podzielone na trzy klasy, trzecia, druga i pierwsza klasa i klasa mistrzowska.
Mhm.
Potem zmienili to na licencję A, B, C i w tej chwili jest chyba też licencja D, która uprawnia do pracy z najmłodszymi zawodnikami. Ja przy okazji szkoły trenerów miałem możliwość zrobienia, byłem trenerem drugiej klasy, którą zrobiłem wcześniej jeszcze w ramach studiów podyplomowych, a na szkole trenerów miałem możliwość ukończenia tego kursu i zrobienia trenera pierwszej klasy. Potem jak była zmiana cała tych licencji, więc doświadczenie w pracy z kadrami młodzieżowymi, doświadczenie w pracy z drużynami seniorskimi i ta pierwsza klasa, którą zrobiłem, automatycznie dała mi tą licencję A, czyli najwyższą.
Mhm.
Licencja A pozwala na prowadzenie wszystkiego w koszykówce w Polsce, tak naprawdę, i ekstraklasy, i kadry narodowych. Prowadząc potem tą kadrę narodową pierwszą, przygotowywaliśmy się do Mistrzostw Europy, pandemia, odwołali Mistrzostwa Europy, przygotowałem się, dostałem potem propozycję kolejnej kadry i tak od 2018 roku do tej pory pracuję jako trener główny kadr młodzieżowych. Z rocznikiem 2004 zaczynałem, z rocznikiem 2007, 2 lata temu mieliśmy Mistrzostwa Europy dywizji A, gdzie zajęliśmy 9. miejsce, co było najlepszym wynikiem od 11 lat dla tej kategorii wiekowej. Też taki mały sukces, co jest równoznaczne z tym też oczywiście, że utrzymaliśmy się w tej dywizji, w dywizji A, bo polska koszykówka młodzieżowa w większości jest na granicy dywizji A, dywizji B, więc awans dywizji B to jest to zawsze jakiś sukces, utrzymanie się z kolei w dywizji B to też jest sukces. My zajęliśmy 9. miejsce na 16 drużyn. Wyszło bardzo pozytywnie, z czego byłem zadowolony. Wykonaliśmy fajną pracę ze sztabem trenerskim, mieliśmy fajną grupę. I po tym miałem możliwość objęcia kolejnej kadry narodowej rocznika młodszego. Też wyraziłem chęć i zainteresowanie następnym rocznikiem i teraz jestem z rocznikiem 2011, z którym przygotowujemy się do Mistrzostw Europy w roku 2027.
Mówi pan o tym z taką pasją, że nie zapytam, czy żałuje pan drogi, jaką pan wybrał.
Nie żałuję, nie żałuję. Kiedyś ktoś mnie pytał o granie w koszykówkę, gdzie przytrafiła się kontuzja i nie mogłem kontynuować tej gry jako zawodnik. A to spowodowało, że poszedłem w kierunku tym trenerskim i przez to, że jestem trenerem i to, co w skrócie opowiedziałem, czego doświadczyłem, prawdopodobnie jako zawodnik mógłbym nie doświadczyć wielu rzeczy, więc bardzo się cieszę z tego, w sumie, co się stało, jak się stało.
Mhm. Super. A w Biłgoraju funkcjonuje grupa Basket Biłgoraj. Czy pan śledzi, jak oni sobie tutaj radzą, jak działają? Czy pan śledzi ich działalność?
Śledzę oczywiście cały czas. No byłem, pamiętam, jak ten klub powstawał w 96 roku. Szkoda później, że tej koszykówki seniorskiej nie było funduszy, nie było takich pieniędzy, żeby można było tutaj zorganizować wyższą ligę, co się wiąże z droższymi zawodnikami i organizacją.
Mhm.
Ale cieszę się, że szkoda, że to nie mogło pójść troszkę na wyższy poziom, chociaż cały czas gdzieś tam po cichu liczę, że tu w Biłgoraju jeszcze koszykówka kiedyś będzie na wysokim poziomie.
Mhm.
A teraz co się dzieje? Tak, obserwuję cały czas, mam kontakt z chłopakami, którzy tutaj tą koszykówkę robią z grupami młodzieżowymi i fajnie, że pracują, że robią to, że utrzymują, podtrzymują jakieś tam tradycje koszykarskie, że starają się. Nie jest to łatwe, bo Biłgoraj nie jest wielkim miastem i tej młodzieży nie jest tak dużo, a wiemy, że jest kilka klubów w mieście.
Mhm.
Koszykówka nigdy nie będzie bardziej popularna niż piłka nożna. Teraz rywalizacja jest i z siatkówką, i z piłką ręczną w Biłgoraju, więc to nigdy nie jest łatwe dla takich mniejszych ośrodków, ale
Ale podobny obraz jest w Polsce chyba też, prawda?
tak, to jest, mówię, to jest obraz małego, mniejszego ośrodka, mniejszego miasta, ale w większych miastach jest ten sam problem. No, piłka nożna jest zawsze na pierwszym miejscu i to będzie. Koszykówka się musi z tym pogodzić. Natomiast no, koszykówka może rywalizować z piłką ręczną na pewno, z siatkówką powinna, natomiast wyniki światowe naszych siatkarzy i siatkarek niestety na razie nie pozwalają koszykówce walczyć, więc ta koszykówka jest troszkę, troszkę dalej, ale problem jest w Polsce wszędzie ten sam, natomiast cieszę się, że w Biłgoraju mimo różnych niedogodności chłopaki potrafią jednak robić tę koszykówkę w Biłgoraju.
Dobrą robotę i to rozwijać, prawda?
Tak jest, dokładnie.
Czy ma pan marzenie, żeby trenować seniorską reprezentację Polski w koszykówce?
Jest to gdzieś każdego trenera, myślę, jakieś marzenie, natomiast też zdaję sobie sprawę, jestem realistą, zdaję sobie sprawę, ile to potrzeba wyrzeczeń do tego, żeby kadrę seniorską prowadzić i zdaję sobie bardzo dobrze sprawę, jak łatwe to nie jest. Więc tak jak granie w NBA jest marzeniem dla każdego zawodnika, prowadzenie kadry narodowej jest marzeniem większości trenerów. Ja się bardzo cieszę, że Mam możliwość prowadzenia reprezentacji chociaż młodzieżowej i mieć tego orzełka na piersi jako trener nie seniorskiej, ale młodzieżowej kadry, co jest bardzo dużą frajdą i przyjemnością. Oczywiście też zaszczytem i wyróżnieniem, to oczywiście.
Zaszczytem. <laughs> Mhm.
Kiedyś marzyłem, żeby chociaż na chwilę poprowadzić zespół kadry narodowej. W tej chwili nazbierało mi się już ponad 100 meczów z oficjalnych z młodzieżową reprezentacją Polski, więc taka mała, mała frajda. No.
Czy jest szansa, aby nasz biłgorajanin rodowity przywiózł sobie reprezentację Polski do Biłgoraja i na jakiejś hali rozegrał mecz, na który byśmy licznie przybyli i też z przyjemnością pooglądali?
Jest i myślę o tym cały czas.
Świetnie!
Kiedyś pracując w Pruszkowie jedną z grup młodzieżowych juniorskich, udało się zorganizować taki mecz, że przyjechałem z tą drużyną do Biłgoraja, zagraliśmy tutaj przeciwko klubowi, gdzie specjalnie właśnie przywiozłem tą drużynę z Pruszkowa i przyjechałem też ja jako trener.
Mhm.
I to była taka mała namiastka tego, co można by zrobić z kadrą narodową, ale od tamtej pory mam z tyłu głowy gdzieś, żeby przyjechać z kadrą i móc zorganizować i widzę i wierzę, że to jest do zrobienia.
Bardzo zapraszamy, bardzo chcemy, żeby to się wydarzyło u nas właśnie w Biłgoraju. Byłoby świetnie. A jakie jeszcze marzenia ma pan na przyszłość?
Marzenia? To marzeń jest z różnych, zawsze każdy z nas ma jakieś marzenia większe, mniejsze. Koszykarskich jest powiedzmy, że kilka, natomiast chyba powiem trochę inaczej, chyba od momentu, kiedy mam córkę, to te marzenia troszkę przeszły na nią i większość marzeń robię to, co robię, bo to kocham, uwielbiam.
No niech pan zdradzi parę. <laughs> W innym kierunku. Mhm.
I ta koszykówka jest moją miłością, wielką pasją i będąc trenerem reprezentacji cały czas dotykam tego zaszczytu, ale marzenia, wiele marzeń przeszło jednak na córkę i związanych z nią rzeczy mam więcej w tej chwili, tak naprawdę.
Mhm. Ale to nie są ambicje rodzica?
Nie, to nie są ambicje sportowe.
Oczywiście.
Ja nawet powiem tak, że nigdy nie namawiałem córki na przykład na koszykówkę, z której się wywodzę. Kiedyś rozmawialiśmy o koszykówce, pytałem, czy chciałaby pójść na trening. Nie była gotowa, więc nie, tak jak wspominałem na początku tego wywiadu, jestem zwolennikiem naturalnej selekcji. Pamiętam, jak ja chciałem pójść na trening piłki nożnej, powiedziałem: tato, zawieź mnie na trening, to mnie zawiózł. Powiedziałem: tato, chcę iść na karate jeszcze chodziłem. Zaprowadził mnie na trening karate i naturalną selekcją ta koszykówka została u mnie, więc nie jestem tym rodzicem, który Zaprowadza gdzieś tam dziecko i mówi, masz tu chodzić i robić to i nie zastanawiać się, tylko skupić się na tym. Zadałem pytania, jedno, drugie, trzecie odnośnie różnych dyscyplin sportowych, różnych rzeczy. Córka wybrała sobie jakieś tam rzeczy, które ją interesują. Oczywiście zaprowadziłem, zapisałem, kontynuuję to, co jej się na dzień dzisiejszy podoba. Ostatnio jej się spodobała siatkówka. Chciała, żeby ją zapisać, zapisałem ją na siatkówkę, więc marzenia mam związane z nią, natomiast absolutnie nie żadne ambicje. Tak.
Rodzicielskie, prawda, przekładane na dziecko. Życzę panu spełnienia swoich prywatnych marzeń, życzę spełnienia marzeń dla dziecka również. No i cóż, mam nadzieję, że widzimy się na wielkim wydarzeniu w Biłgoraju, na meczu reprezentacji Polski w koszykówce i będę nalegać, żeby to się odbyło. My jako mieszkańcy zapraszamy bardzo serdecznie. Dziękuję bardzo panu za rozmowę, za to, że zechciał pan się z nami spotkać i poopowiadać o swoim życiu.
Ja dziękuję bardzo za możliwość powiedzenia parę słów na temat koszykówki Biłgoraja. Jestem z Biłgoraja, pochodzę z Biłgoraja, tu się urodziłem, tu mam rodzinę, tu mam wielu przyjaciół, znajomych, do których zawsze wracam chętnie. I ten Biłgoraj cały czas jest w moim sercu, więc bardzo się cieszę, że mogłem przyjechać, więc ja dziękuję za tą możliwość.
Jest to fajny projekt Głos o Sporcie. Będziemy zapraszać kolejnych znanych sportowców z Biłgoraja. Było mi niezwykle miło rozmawiać dzisiaj z panem. Dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie.
Super, mi też było bardzo miło, też dziękuję.
Moim i Państwa gościem był Wojtek Rogowski, trener koszykarskiej reprezentacji Polski do lat 15.